Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test dwóch ciekawych nowości drogeryjnych, chociaż w sumie nie wiem czy dwóch, jedna na pewno jest nowością i jest to ta paletka z Gosha. Mamy tutaj paletę na wzór paletek z Diora z błyszczącymi produktami do twarzy. I do tego mamy do przetestowania krem BB koreańskiej marki Kimoco Beauty, który kupiłam w Rossmannie na fajnej promocji, bo on kosztował coś koło 25 zł, a jego cena regularna to 40. Nie wiem na 100%, czy on jest nowością. Ja robiłam zakupy na stronie Rossmanna jakiś miesiąc temu, robiłam zakupy online z dostawą do domu i wtedy na niego trafiłam. No ale tak czy siak stwierdziłam, że chcę go sprawdzić, chcę go przetestować, markę Kimoco bardzo lubię. Także zobaczymy, czy jest to kosmetyk wart uwagi. Wracając na chwilę do palety z Gosha, nie jest to jedyna paleta à la Dior, którą w ostatnim czasie testowałam, bo testowałam na kanale na przykład paletę Quattro od Wibo i tutaj również mamy cztery błyszczące, dosyć mocno drobinkowe produkty do twarzy i testowałam paletę AA Golden Hour, która jest w podobnym klimacie. Pomimo tego, że produkty mogą być do siebie podobne, to stwierdziłam, że nie będę w tym filmie porównywać ich do siebie, nie będę robić swatchy, dlatego że planuję kupić paletę z Diora i nagrać na temat tej palety i na temat potencjalnych zamienników oddzielny odcinek i sprawdzić, czy faktycznie na rynku mamy zamiennik palety z Diora. Także tylko daję znać, że kilka takich palet testowałam. No i film z Diorem i z porównaniem do innych palet niedługo na kanale się pojawi. Zanim przejdziemy do testu i do nakładania kremu BB, dwa słowa wyjaśnienia, bo przez dłuższą chwilę mnie na YouTubie nie było. Było to mniej więcej półtora tygodnia. W niedzielę mieliśmy chrzciny małego, także było trochę przygotowań, robiliśmy wszystko sami, więc po prostu stwierdziłam, że nie będę tych filmów nagrywać na szybko, tylko zrobię sobie mały urlop od YouTube'a, ale już od tego tygodnia filmy będą pojawiać się regularnie. Będą się pojawiać albo 3, albo 4 razy w tygodniu, w zależności od tego, ile będę miała wolnego czasu, a mam nadzieję, że będzie tego czasu sporo. Przechodząc już do kremu BB, jest to dokładnie krem Color Correcting and Protecting, dlatego że mamy tutaj SPF 50, także dosyć wysoka ochrona. Niestety nie jest ona szerokopasmowa, ale zawsze jakaś jest, także dla mnie jest to duży plus. Pojemność to aż 40 ml i to też mnie pozytywnie zaskoczyło, bo zazwyczaj w kremach BB czy w podkładach mamy jednak 30, a tutaj jest 40. Jeśli chodzi o kolory, dostępne były dwa, Natural Beige i Light Beige. Ja wybrałam sobie wersję Light, bo kupowałam ten krem jakiś miesiąc temu, no i wtedy jeszcze w ogóle nie byłam opalona. Teraz nie wiem, czy nie będzie za jasny, ale mam nadzieję, że nie i że jakoś da się to ograć. Przechodząc już do opisu, mamy tutaj krem BB, który wyrówna koloryt skóry z ochroną SPF 50. Krem o jasnym odcieniu beżu nawilży i wygładzi skórę, tworząc idealne krycie. Dodatkowo chroni przed negatywnym wpływem promieniowania UV.
Zacznij swoją przygodę z koreańską pielęgnacją i ciesz się pięknym wyglądem zadbanej skóry. Mamy oczywiście napisane, jak ten krem nakładać. No i jeśli chodzi o opis, to by było na tyle. Cena regularna tego kremu to 39,99. Ja go kupiłam na promocji za około 25 zł, także myślę, że jest to bardzo fajna cena, tym bardziej, że mamy tutaj aż 40 ml. Zaczniemy sobie oczywiście od swatcha. Zobaczymy, jak wygląda ten kolorek Light Beige. No myślę, że jest fajny. Nie jest może taki typowo beżowy, neutralny, ma troszeczkę ciepłych tonów, ale jest bardzo ładny. Mam też wrażenie, że nie jest on jakiś super jasny, także jeżeli fajnie się dopasuje, to powinien być dla mnie idealny. Nic się tutaj nie powinno odcinać. Formuła jest bardzo przyjemna, jest taka dosyć kremowa, ale przy tym lekka. Jest to taki lekki kremik. W międzyczasie, jak będę nakładać krem na połowę twarzy, to opowiem Wam historię o moim nieszczęsnym paznokciu, bo myślę, że są osoby, które zwrócą niestety na to uwagę. Wiem, że wygląda to nieestetycznie, ale paznokieć zaczął się goić, a właściwie palec, więc nie chcę naklejać plastrów. No miałam mały wypadek i ten paznokieć cały w 100% mi zjechał, odszedł. Już zaczęło się to goić, już nie boli, ale powiem Wam, że jak ten paznokieć mi odjechał z tego palca, to bardzo, bardzo bolało. Piekło mnie ze 2 dni i tak naprawdę nie mogłam tym palcem ruszać. No niestety, jak ktoś jest łamagą, to wypadki chodzą po ludziach, czasem takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że jakoś mocno nie będzie Was to drażnić. Jak mówię, zdaję sobie sprawę z tego, że to nie wygląda zbyt dobrze, zwłaszcza jak mam zrobione inne paznokcie, ale po prostu w tym momencie chcę dać skórze oddychać, nie chcę tych plastrów naklejać. Myślę, że za jakieś 2-3 tygodnie, jak będę nagrywać filmy, no to już po prostu będę ten plaster naklejała, żeby wyglądało to lepiej i nie raziło w oczy. No ale na ten moment na razie nie chcę tego robić. Także w międzyczasie wjechała historia, która mrozi krew w żyłach. Mi ona krew zmroziła, bo ja wcześniej nigdy takiej sytuacji nie miałam. Także szczerze mówiąc, no byłam przerażona. Już zastanawiałam się, czy nie jechać w ogóle na SOR, nie jechać do lekarza. Ale bardzo szybko przestało mnie boleć, zaczęło mi się to goić, zaczął mi się robić delikatny strupek. Także wszystko jest na szczęście ok. Jeśli chodzi o ten krem, to on się bardzo ładnie nałożył. On mi troszkę przypomina krem Misshy, tą wersję fioletową, delikatnie kryjącą i troszkę bardziej świetlistą, może nie rozświetlającą, a właśnie świetlistą, o takim lekko mokrym wykończeniu. Ale mam wrażenie, że Kimoco ma troszkę mniejsze krycie. Na pewno fajne jest to, że ten produkt bardzo ładnie się dopasował i pomimo tego, że jest delikatnie za jasny, to nic mi się tutaj za bardzo nie odcina. Ładnie się wtopił, wygląda bardzo lekko, delikatnie. Nałożyłam go również pod oczy i też wygląda ok.
Także jak na razie bardzo mi się ten krem podoba. Tak wygląda strona bez kremu, tak strona z kremem i w kamerze widzę, że ten krem na skórze wygląda na troszkę jaśniejszy niż jest w rzeczywistości. Na żywo on się naprawdę ładnie dopasował i wygląda super. No a na kamerze, patrząc na stronę bez kremu, gdzie moja twarz, pomimo tego, że używam SPF-ów, jest delikatnie muśnięta słońcem, no to ta różnica jest. Myślę, że może być to naprawdę fajny krem BB. W ogóle mam wrażenie, że on dał delikatne uczucie nawilżenia, takiego fajnego komfortu, ukojenia. Zazwyczaj koreańskie kremy BB mają w sobie sporo pielęgnacji i myślę, że tutaj też tak jest. No i dodatkowo mamy SPF. Przechodzę sobie do drugiej strony, oczywiście nakładam krem palcami, później doklepię go delikatnie gąbeczką, wszystko wyrównam i przejdziemy do paletki z Gosha, której nie ukrywam, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ta paleta wygląda naprawdę przepięknie, moim zdaniem tak bardzo premium, bardzo ekskluzywnie. Co prawda jak na drogerię nie jest ona super tania, bo w cenie regularnej kosztuje 90 zł, ale w ogóle kosmetyki z Gosha nie są jakieś bardzo tanie. Ja ją kupiłam na promocji za około 65 i myślę, że patrząc na tą paletę, cena jest adekwatna do produktu. Mam nadzieję, że też do jakości. Zaraz się o tym przekonamy. Ale jeśli chodzi o pierwsze wrażenie, te 65-70 zł, patrząc na tą paletę, na opakowanie, które jest bardzo porządne i na sporą gramaturę, bo mamy tutaj 11,6 grama, to cena, którą da się zaakceptować, pod warunkiem oczywiście, że produkt będzie fajny. Jak mówiłam wcześniej, żeby zrobić porównanie, żeby porównać wszystkie tego typu palety do oryginału, czyli do paletki z Diora, to ją sobie zamówię, tylko jeszcze nie wiem jaką wersję. Poczekam na jakąś promocję i wtedy kupię ją sobie w Sephorze. No i zobaczymy, czy w drogerii faktycznie znajdzie się jakiś godny zamiennik. Krem od Kimoco wygląda naprawdę super, wygląda przepięknie. Myślę, że jak go przypudruję, to będzie wyglądał jeszcze lepiej, bo ta skóra będzie bardziej wygładzona. Ja niestety mam w tym momencie jakieś niedoskonałości, mam też delikatnie rozszerzone pory i krem, który jest dosyć mokry, trochę to podkreśla, ale w połączeniu z pudrem podejrzewam, że będzie to wyglądało fajnie. Także pierwsze wrażenie bardzo pozytywne. Poza kamerą przypudrowałam sobie twarz i okolice pod oczami. Dzisiaj użyłam pudru z Sensum Mare. Jest to ALGOTONE Matte Sheer Powder, czyli wersja matująca, ale ten mat jest taki bardzo delikatny, subtelny, naturalny. Puder jest bardzo lekki, miałki, drobno zmielony. Jest to wręcz taka bardzo delikatna chmurka. Także jakby co, świetny puder o delikatnie matującym wykończeniu. Wspomnę Wam jeszcze na szybko, czego użyłam do makijażu oczu. Dzisiaj sięgnęłam po paletę od Natashy Denony. Jest to Mini Eye Sculpt Palette. Ogólnie jeśli chodzi o paletki Nataszy, to widziałam, że pojawiła się nowa, ale taka trochę jesienna, nie do końca klimat wakacji, klimat lata.
Chociaż w sumie można powiedzieć, że mamy piękną jesień tego lata, bo to lato nie chce przyjść, a mamy już połowę wakacji. Tusz to drogeryjny game changer, im dłużej go używam, tym bardziej jestem zachwycona. On po czasie wygląda jeszcze lepiej, jeszcze fajniej się nakłada i daje fajniejszy efekt, a jest to Catrice Fake It. Jest to maskara, która kosztuje około 20-25 zł, a robi naprawdę efekt wow. Ja mam dzisiaj jedną warstwę, dosłownie 3 razy przeciągnęłam tuszem po rzęsach i moim zdaniem wygląda to genialnie. Tusz da się bez problemu budować, można nałożyć 2-3 warstwy i on tych rzęs nie obciąża, nie powoduje, że one opadają, no daje po prostu efekt sztucznych rzęs. Także zdecydowanie polecam, świetna maskara. Na brwiach standardowo mój święty graal, czyli oczywiście żel do brwi z Nyxa The Brow Glue w kolorze taupe, a na ustach olejek od Your Kaya, jest to wersja karmelowe jabłuszko. W ogóle jeśli chodzi o te olejki, to wyszły ostatnio 4 nowe wakacyjne wersje, nowe letnie zapachy i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać paczki z nowościami, która do mnie idzie, bo jest tam na pewno kokos i chyba jakiś tropikalny zapach, a ja kokos uwielbiam. Także pokażę Wam je w holu, zobaczymy co to za zapachy i na pewno jeden olejek zostawię Wam na rozdanie, bo w sierpniu będzie rozdanie urodzinowe. Nagadałam się, także przejdźmy sobie w końcu do konkretów i do testu paletki z Gosha. Paletki, która wygląda jak Dior, a nawet powiedziałabym, że wygląda lepiej, bo moim zdaniem to opakowanie jest takie bardziej premium, bardziej ekskluzywne niż opakowanie paletek z Diora. Wygląda to po prostu jak lepiej wykonane. Jest też takie dosyć ciężkie, masywne w ręku. Co do kolorków, to powiem Wam, że prezentują się fajnie. Oczywiście ten najciemniejszy, powiedzmy bronzer, nie będzie czymś dla mnie, bo ja nie lubię aż tak błyszczących bronzerów. Druga sprawa, jest on dosyć ciepły i ciemny. Ale jeśli chodzi o pozostałe kolory, to wygląda to zachęcająco. Mamy bardzo ładny, dosyć jasny, delikatnie brzoskwiniowy szampan, bo w tym najjaśniejszym kolorze jest nuta brzoskwini. Mamy też złoto, ale ono nie jest takie super żółte, więc myślę, że również może wyglądać ładnie. I do tego mamy jeszcze cukierkowy, dosyć mocno napigmentowany kolor różowy i nad tym kolorem się zastanawiam. Myślę, że go sprawdzę i myślę, że nie będę go skreślać, bo on ma mocny pigment, ale może jak nałożę go w małej ilości, może jak go rozproszę, to będzie to wyglądało ok. Co do wykończenia, to mam wrażenie, że wygląda to troszkę jak Wibo, a troszkę jak AA Golden Hour. Jest to coś pomiędzy. Wibo moim zdaniem jest troszeczkę bardziej napigmentowaną paletą, ale z drugiej strony chyba jeszcze bardziej mokrą w wykończeniu, taką bardziej błyszczącą. A Golden Hour to paletka też w miarę mocno napigmentowana, ale jak nakładamy lekką ręką, to można stworzyć naprawdę subtelny efekt. Tutaj wydaje mi się, że będzie trochę tak, trochę tak, czyli jednak mamy ten pigment, jest on dosyć mocny, ale tego błysku no nie ma jakoś super dużo. Spodziewałam się, że będzie to bardziej błyszczące, a widzę, że jak zaczęłam rozcierać te produkty Na dłoni, jak zaczęłam rozcierać te swatche, to ten blask troszeczkę zniknął. Także oczywiście bez zbędnego przedłużania przechodzimy do testu. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać na twarzy. Ale patrząc na te swatche, trochę się boję, że może być to paletka najdroższa, ale z drugiej strony najsłabsza z tych trzech. Jeszcze oczywiście nie wyrokuję, ale jak roztarłam te swatche, no to tak się to zapowiada. Zaczniemy sobie od różu. W ogóle może nałożę sobie bronzer, tylko jeśli chodzi o bronzer, to tego produktu na pewno nie nałożę, bo on będzie dla mnie zbyt ciemny i zbyt mocno rozświetlający. Także sięgnę sobie po bronzer z palety AA, ale tej pierwszej, jest to paletka Star Secrets. Bronzer w tej palecie ma bardzo ładny, neutralny kolor i jest też delikatny, jeśli chodzi o pigmentację, także będzie mi dzisiaj pasował, bo nie chcę, żeby bronzer był taki mocny, intensywny, przytłaczający, tylko żeby te kości były bardzo delikatnie zaznaczone i myślę, że ten produkt idealnie mi w tym pomoże. Widzę, że większa niedoskonałość, którą tutaj mam, niestety jak przypudrowałam skórę, mocno się wybiła. Mam wrażenie, że krem Kimoco, który tutaj był, pod wpływem pędzla w połączeniu z pudrem po prostu zszedł i to mi się wybiło. Także może za chwilkę dołożę troszeczkę korektora, żeby aż tak bardzo nie było to widoczne. Bronzer nałożony, także przeszłam sobie już do paletki z Gosha i zaczynam od tego różowego kolorku. Od różu. No, wygląda ładnie, ale moim zdaniem jest to troszkę zbyt metaliczno, delikatnie perłowe wykończenie. Zastanawiając się nad zakupem paletki z Diora, oglądałam ostatnio sporo testów, bo chciałam zobaczyć porównania różnych paletek, różnych wersji kolorystycznych. I powiem Wam, że mam wrażenie, że to jednak nie będzie coś podobnego. Tutaj mamy troszeczkę cięższy produkt, który trochę podkreśla fakturę skóry. Mamy też mocniejszą pigmentację, a Dior jest jednak taki bardziej upiększający. Także coś czuję, że w ostatecznym rozrachunku paleta z Diora może wypaść najlepiej. Może się okazać, że jest to jednak unikatowa formuła, unikatowy produkt i że ciężko będzie znaleźć w drogerii zamiennik, podobny produkt, który da podobny efekt. Także mamy tutaj coś potencjalnie podobnego. Przechodzę sobie w międzyczasie do rozświetlacza i użyję na początku tego jaśniejszego. Mamy też podobny vibe w palecie Vibo i w palecie Golden Hour, ale wydaje mi się, że Dior może być jednak czymś wow, czymś wyjątkowym, czymś, co po prostu ciężko jest skopiować. W sumie bym się cieszyła, bo jeżeli kupię paletkę za 270 zł, no to chciałabym, żeby była wyjątkowa, żeby był to dobry zakup. Ale oczywiście wszystko się może zdarzyć i może się okazać, że stwierdzę, że ta paleta nie jest wyjątkowa, że nie jest warta swojej ceny.
Wszystko okaże się, jak ją kupię i jak ją z Wami przetestuję. Co do tego jasnego rozświetlacza, no to wygląda bardzo ładnie. Mam wrażenie, że w połączeniu z tym różem fajnie to zagrało. Sam róż nie zrobił efektu wow, ale jak połączyłam z rozświetlaczem, no to już wygląda to dużo, dużo lepiej. Z jednej strony ten glow jest widoczny, ale nie jest taki bardzo mocny, intensywny. Jest to coś takiego bardziej eleganckiego na co dzień. Także rozświetlacz mi się podoba. W palecie mamy jeszcze dwa produkty, złoty i brązowy. I jeśli chodzi o ten złoty, to on może wyglądać na skórze fajnie, ale nie chcę zaburzać tego, co już stworzyłam i nie chcę mieszać tych dwóch rozświetlaczy. Także myślę, że nałożę go na powiekę i zobaczymy, jak będzie wyglądał. A jeśli chodzi o brązowy, to może też go nałożę na powiekę. W sumie myślałam, że ten produkt ominę i że dzisiaj nie będę go testować, bo nie do końca pasuje mi to, że on jest aż tak ciemny i tak mocno napigmentowany. A w sumie mogę zrobić całe oko w błysku, od zewnętrznego kącika nałożę brąz, a od wewnętrznego złoto i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także przechodzę sobie do aplikacji, nakładam produkt palcem, oczywiście bez żadnej mokrej bazy. No i okej, ten brąz wygląda bardzo ładnie. Jest to taki trochę gold brąz, bo mamy w tym nutę ciepłego złota. Szczerze mówiąc się nie spodziewałam, a wygląda to naprawdę super. Ten produkt przepięknie się nałożył. Mam wrażenie, że dał troszeczkę efekt wygładzenia, a z drugiej strony bardzo ładnie błyszczy, ładnie się mieni. Mamy tutaj ten brąz, ale właśnie wybija się dosyć mocno złoty podton. Także fajnie się to zgrało z matowym brązowym makijażem. No i bardzo mi się podoba. Lecimy sobie ze złotem i złoto nałożę pędzlem, dlatego że mam dosyć długie paznokcie i ciężko mi będzie dojechać do samego wewnętrznego kącika. Pędzlem nakładało się to średnio, ale przypomniałam sobie, że mam swój biedny, uszkodzony paluszek. Oczywiście jest to śmiech przez łzy. No ale z drugiej strony pomógł mi on w tym, żeby dostać się tutaj do samego kącika, a jak wiadomo, palec jednak daje lepszy efekt niż pędzel, jest większy nacisk, więc no lepiej po prostu to wygląda. Można wydobyć więcej błysku. No i jak nałożyłam ten produkt palcem, to faktycznie tego błysku jest więcej. Zdecydowanie bardziej podoba mi się ten ciemny złoty brąz. Jest to w 100% mój klimat. On mi się kojarzy z tą kolekcją Mandala z Glam Shopu, z matową i błyszczącą paletą. Tam też były takie brąz goddess klimaty i tutaj coś takiego mamy. No co do tego złotka, fajnie rozjaśniło kącik, wygląda ok.
Ale szału na powiece nie robi. Na koniec biorę sobie odrobinkę tego ciemnego brązu i dołożę go na dolną powiekę, bo nałożyłam wcześniej bardzo, bardzo jasny cień i praktycznie jest on niewidoczny. A jak nałożyłam błysk na górną, a dolna jest taka powiedzmy goła, niezaznaczona, no to za dobrze to nie wygląda. Także myślę, że jak troszeczkę przyciemnię, to będzie wyglądało dużo lepiej. Okej, naprawdę mi się to podoba. Makijaż prezentuje się fajnie. Myślę, że ten błysk troszkę dodał charakteru, troszeczkę zmienił styl tego makijażu. Brązowe maty jak to maty, jest to klasyka, jest to podstawa, jest to makijaż, w jakim czuję się najlepiej, ale mam wrażenie, że ten błysk troszkę rozjaśnił mi spojrzenie. No po prostu wygląda to fajnie. Makijaż mamy skończony, także przechodzimy sobie do podsumowania i zaczynamy od kremu BB marki Kimoco Beauty. Myślę, że ma potencjał, naprawdę wygląda fajnie, bardzo przypomina mi krem BB od Misshy, wersję fioletową, tylko ma troszkę mniejsze krycie, ale jeśli chodzi o inne aspekty, o wykończenie, o formułę, no to jest bardzo podobnie. Mamy tutaj bardzo lekki krem, lekką kremową formułę, która bez problemu się rozprowadza, nie robi zacieków, nie marzy się na skórze i tak naprawdę nie potrzebujemy gąbeczki, żeby dobrze ten kosmetyk nałożyć. Mamy krycie średnie minus, ale wyrównuje ładnie koloryt, fajnie się dopasowuje. Także tak naprawdę mamy tutaj jeden znak zapytania i jest to trwałość. Niestety jak przypudrowałam skórę, to ten produkt zszedł mi z niedoskonałości, która jest wypukła. Możliwe, że za mocno przycisnęłam pędzlem, ale szczerze wątpię, bo zazwyczaj bardzo delikatnie omiatam skórę. Także zobaczymy, będę testować. Pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo pozytywne. Jeśli chodzi o paletę z Gosha, to ona mi się wizualnie bardzo podoba. Wygląda tak bardzo na bogato, premium, a można ją kupić już za około 60 zł. Mamy bardzo porządną kasetkę, jest ona zamykana na magnes. Mamy też sporą gramaturę, 11,6 grama, ale co do samych produktów, no to chyba mnie one do końca nie porwały. Z drugiej strony nie mogę powiedzieć, że wygląda to źle. Jak nałożyłam sam róż, to on był dla mnie trochę zbyt metaliczny, zbyt błyszczący, także wykończenie nie do końca do mnie przemawia, ale jak dołożyłam ten jasny rozświetlacz i połączyłam te produkty, no to już wygląda to bardzo ok. Co do tych dwóch pozostałych, nałożyłam je na powieki i wygląda to przepięknie, zwłaszcza jeśli chodzi o ten ciemny brąz. Mam też wrażenie, że to metaliczne wykończenie nie wybija się na powiekach tak mocno jak na skórze, jak na twarzy. Jest to bardziej efekt takiego trochę winylowego cienia, Plus mamy tutaj brąz z domieszką złota, więc troszeczkę to iskrzy, fajnie się mieni. No ładnie wygląda, na powiece naprawdę ładnie to wygląda. Na twarzy również wygląda to ok, ale moim zdaniem nie można przesadzić z ilością. Trzeba naprawdę bardzo uważać, ile tego produktu nakładamy, właśnie przez to, że mamy tutaj dużo tej metaliki, tego metalicznego wykończenia. No i jeżeli nałożymy zbyt dużo, to po pierwsze kolor będzie się mocno wybijał, bo te produkty są dobrze, mocno napigmentowane, a po drugie to metaliczne wykończenie podkreśla trochę fakturę skóry. Także oczywiście będę sobie w najbliższych dniach tą paletkę testować. Będę ją również porównywać do Wibo i do palety AA Golden Hour. Będę robić swatche, nakładać na jedną stronę jedną paletę, na drugą drugą i sprawdzać, jak to obok siebie wygląda. I za jakieś 2-3 tygodnie, jak trafię w Sephorze na promocję i zamówię paletę z Diora, to nagram Wam taką łączną recenzję, porównanie. Porównamy sobie wtedy wszystkie te palety właśnie do paletki Dior, przetestuję Diora, będzie to moje pierwsze wrażenie i sprawdzimy wspólnie, czy w drogerii znajdzie się jakaś fajna, błyszcząca paleta, która może nam zastąpić paletę Diora, którą możemy nazwać zamiennikiem, czy jednak Dior jest unikatowy i jest wart tej swojej ceny, tych 250-70 zł i warto jednak tą kasę wydać. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Piszcie, czy testowaliście krem BB od Kimoco Beauty, a jeżeli tak, to dajcie znać, co sądzicie, jak on Wam się sprawdził. I oczywiście napiszcie, czy testowaliście paletę z Gosha. W ogóle dajcie znać, czy testowaliście którąś z tych trzech palet, czyli Gosh, AA oraz Wibo. No i dajcie znać, jak te produkty Wam się sprawdziły i co o nich sądzicie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!